Zapomnijcie.
Alan Kin, witamy serdecznie przed galą Seaside Battle w Szczecinie. Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze. Wagę już praktycznie mam zrobioną, przygotowany jestem, kontuzji żadnych nie ma. Wszystko, co było, znikło. Jestem w fenomenalnej formie. Jak na mój pierwszy start zawodowy, myślę, że będzie wszystko wspaniale.
To powiedz, skąd decyzja o tym, żeby w końcu zawalczyć półzawodowo? Czy to już według Twoich trenerów nadszedł moment odpowiedni, abyś zaprezentował swoje umiejętności szerszej publiczności?
Już wcześniej tutaj z organizatorami Seaside Battles byliśmy w jakimś kontakcie, że są zainteresowani moją osobą, widzieli moje amatorskie poczynania oraz starty w zawodach jiu-jitsu. Sami wytoczyli tutaj propozycję, ja się zgodziłem, lubię wyzwania, nowe rzeczy, trzeba się rozwijać, a więc jestem.
A powiedz mi, w jakiej płaszczyźnie ty najlepiej czujesz się w walce?
No, zaczynałem od jiu-jitsu, więc czuję się w jiu-jitsu najbardziej komfortowo, ale to nie znaczy, że stójkowo odbiegam umiejętnościami.
Ale Ty chyba starasz się zawsze widowiskowo poddać swoich rywali, natomiast ten boks trenujesz w nie byle jakim klubie, bo w BKS Skorpion Szczecin, gdzie wielu berserkerów w tym klubie szlifuje tą płaszczyznę, między innymi Michał Materla również, także spory background strikerski.
Przepraszam, w Olimpie, trenuję w Olimpie.
Oj, przepraszam, mój błąd, w Olimpie. W każdym razie również dobry klub bokserski.
Tak jest, tak.
Czy teraz efektowny knockout ma zastąpić te próby efektownych poddań?
Mam nadzieję, że się uda. Takich rzeczy się nie planuje. Nie lubię czekać do decyzji. Nigdy na żadnych zawodach praktycznie nie wygrałem decyzją. Zawsze kończyłem przed czasem, czy to w MMA, czy w jiu-jitsu. Jeżeli wygrywałem, to zawsze przed czasem. A więc szukam tych kończeń i czy to kończenia jiu-jitsu, czy też kończenia przed czasem zadawane ciosami, czy kopnięciami.
Mhm.
Myślę, że też mogą się pojawić.
Powiedz mi, czego się spodziewasz po swoim rywalu? Czy mieliście okazję ze swoim rywalem oglądać jego jakieś pojedynki?
Totalnie nie mamy żadnego... Nie widzieliśmy nic, nie wiemy, czego możemy się spodziewać. To początek zarówno mojej kariery, jak i kolegi, z którym będę się sprawdzał. Myślę, że to może być trochę chaosu, mniej takiej rozgarniętej gry strategicznej, więcej chaosu. Zobaczymy.
Mhm. Jeszcze tak jak wspomniałeś, dopiero jakby wchodzisz w ten świat MMA, powiedz mi, co cię do tej pory tak jakby najbardziej zaskoczyło, na plus i na minus?
Szczerze powiem tak, że nic mnie nie zaskoczyło. Byłem świadomy, że to jest ciężki kawałek chleba, że naprawdę ciężkie są treningi, jak i sparingi, że trzeba się oddać w to wszystko, żeby po prostu progresować i starać się stawać coraz lepszym.
Dziękujemy w takim razie, życzymy efektownego poddania bądź nokautu, ale na pewno efektownej walki, która nie zostanie w rękach sędziów w środowy wieczór.
Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że tak właśnie to się zakończy.
Dziękujemy.
Powodzenia.
Dzięki. Już mogę uciekać?
Jasne?